Dzień dobry. To jest moje pierwsze podejście i taka próba wyjaśnienia, dlaczego w ogóle y, założyłam ten kanał. Do wszystkich, którzy y, lubili missus Smith, y, obserwowali to, co ona robi i to, co, y, to, co pokazuje i jej nowe pomysły, to chciałam poinformować, że to się nie skończyło. To wróci, tylko jest chwilowo mała przerwa, która wynika z przygód życiowych. No więc tak, kochani, nagle okazało się, że na skutek splotu pewnych, myślałam, że tragicznych, ale na szczęście nie, zdarzeń, mój mąż znalazł się w szpitalu i nadal tam jest, a ja znalazłam się kompletnie sama w środku lasu, za granicą, w domu, właściwie w siedlisku, które ma warsztat, oborę <clears throat> i całkiem spory dom. I musiałam nagle nie tylko się do tego domu przeprowadzić, <clears throat> targając wszystko, co tu mamy, wnosząc i wynosząc, ale musiałam ten dom okiełznać. W tym domu mieszkali, mieszkało małżeństwo, mieszkali ludzie przez trzydzieści osiem lat. Najpierw zmarła pani, potem <clears throat> pan postanowił się wyprowadzić i do tego domu po tych trzydziestu ośmiu latach weszłam ja. Pan zabrał ze sobą wszystkie lampy. Ja naprawdę nie mogłam zapalić światła w momencie, kiedy otworzyłam drzwi i tam weszłam. A potem rano się zastanawiałam, czy to nie jest tak, że wolę, że nie mogę zapalić tego światła, bo to, co zobaczyłam, <clears throat> tak, to mnie wybiło z rytmu i entuzjazmu i z rzeczywistości. To po prostu usiadłam i pomyślałam sobie, absolutnie nigdy nie dam rady, to w ogóle nie ma szans. Nie ma szans, tu się po prostu będzie, ja się będę przekopywać latami. Nie wiem, jak to zrobię sama, nie wiem, jak ja to wszystko wytaszczę, zataszczę. Nie znam tu nikogo. Są jacyś sąsiedzi, ale oni są tylko jedni i a, nigdy u nich nie byłam. <laughs> No i tak. Częściowo ogarnęłam, częściowo nie. Daję sobie radę. Ale pomyślałam, że chciałabym pokazać Wam, jak to wygląda. Częściowo niektóre rzeczy zdokumentowałam wcześniej. No, częściowo nie, bo głupia byłam i nie wiedziałam, że można pewne rzeczy nagrać, żeby było przed i po.
Ale chciałabym Wam po kolei pokazywać, jak to wygląda, co ja tu znajduję w ogóle, co tutaj po prostu się, do czego się dokopuję. I to nie tylko chodzi o rzeczy. Chodzi na przykład o to, że ostatnio wycięłam, wykosiłam się do rabarbaru, którego znalazłam chyba z dwadzieścia kilogramów, który sobie rósł pod pokrzywami wysokości metra, no bo tutaj nie było jeszcze komu skosić całego ogrodu. Ja nie mam kosy spalinowej. Kosiarka jest, ale nie mogę znaleźć do niej baterii. Będę kosić, a część już skosiłam zwykłą podkaszarką. Tak, to nie jest łatwe, ale dałam radę. Ale to są tylko, to są takie drobne fragmenty, a ja chciałabym wrzucać po kolei, albo i nie po kolei, bo nie pamiętam, jak było po kolei, pewne moje odkrycia, albo moje zachwycenia, albo moje zaskoczenia. A chciałabym, żebyście też mi podpowiedzieli czasami, do czego ja się dokopałam, albo co to jest to, co rośnie. Nie mam pojęcia. Na pewno jest bardzo dużo jabłek i jakieś owoce, ale jeszcze nie wiem, co to będzie. Liczę na Was, na Wasze ogrodnicze większe umiejętności niż moje. A tak naprawdę to chciałam powiedzieć dzień dobry, jestem, jestem w środku lasu, nadaję z zagranicy i będę nadawała, a Wy jeżeli możecie, to piszcie do mnie, odzywajcie się do mnie i dawajcie znak, bo jestem tutaj sama, więc tak, każdy sygnał od kogoś sprawia mi olbrzymią